Vortex już od wielu lat jest z nami i każdy, kto posiadał ten sprzęt, wie, że nie tylko jest to świetna optyka, ale także pewność tego, że na pewno zostanie z nami na wiele lat, z uwagi na dożywotnią gwarancję V I P. A na co możemy liczyć, jeżeli chodzi o optykę Vortex? O tym będzie dzisiejszy odcinek. Przede wszystkim optyka właśnie marki Vortex to gwarancja V I P, czyli niezależnie od tego, czy luneta, czy też lornetka, kolimator, bądź też inny sprzęt właśnie wyprodukowany przez markę Vortex ulegnie uszkodzeniu, na pewno możesz liczyć na wymianę tego sprzętu bądź jego naprawę. Jedyna sytuacja w zasadzie, w której nie możesz na to liczyć, to zagubienie bądź też zniszczenie celowe tego sprzętu, no i także uszkodzenia kosmetyczne, czyli takie, które nie wpływają na korzystanie z funkcji optyki. Co znajdziemy w ofercie marki Vortex? Zacznijmy od lornetek, czyli bardzo szerokiej propozycji nie tylko dla myśliwych, nie tylko dla osób, które szukają optyki do obserwacji przyrody, ale także dla osób, które po prostu liczą na bardzo dobrą optykę, dobrą jakość obrazu. W przypadku lornetek Vortexa znajdziemy tutaj modele tańsze. Na pewno zadowolą osoby, które nie chcą wydać dużych pieniędzy, ale także nawet w tych najniższych modelach mogą liczyć one właśnie na wspomnianą wcześniej gwarancję V I P. Nie zabraknie tu także oferty premium, czyli optyki już na bardzo wysokim poziomie, światowym poziomie, która zadowala najbardziej wymagające gusty i osoby, dla których jakość obrazu, jakość optyki jest priorytetem. Oczywiście ta najwyższa półka to już jest klasa światowa, najwyższej jakości optyka, szkła wysokiej gęstości, czyli tak zwanej szkła H D, pozwalają zwiększyć tutaj rozdzielczość optyczną obrazu, a dzięki temu obserwowany świat przez lornetki Vortexa jest bardziej wyrazisty, ostrzejszy. Nasycenie kolorów także jest bardzo przyjemne dla oka. Warto zwrócić także uwagę, że oprócz lornetek Vortex posiada także ofertę monokularów, czyli lekkich urządzeń dla osób, które w terenie nie chcą dźwigać za dużo, ale potrzebują sprzętu, który pozwoli podejrzeć zwierzynę, czy też podpatrzeć, co tam dalej w terenie się dzieje. Lunety celownicze, czyli tutaj bardzo szeroka oferta od najtańszych modeli, takich jak Crossfire, przez Diamondbacki po Razory, czyli te najdroższe lunety celownicze, które no już zachwycają jakością i mogą, podobnie jak zresztą lornetki, konkurować z tymi najbardziej znanymi markami, najbardziej topowymi wśród strzelców myśliwych. Nie ustępują one produktom klasy premium. Podobnie tutaj jest w przypadku lunet biegowych czy też kolimatorów. Tutaj akurat jeżeli chodzi o kolimatory, Oferta ta jest przygotowana zarówno dla strzelców, którzy wykorzystują broń długą, jak i krótką. Vortex to także bardzo szeroka, bogata oferta akcesoriów i urządzeń dodatkowych wykorzystywanych w strzelectwie, takich na przykład jak dalmierze. Ta oferta z roku na rok jest modyfikowana i dostosowywana do potrzeb klientów, do potrzeb strzelców. Vortex to więcej niż optyka, to poczucie tego, że kupując sprzęt, kupuję także gwarancję bezpieczeństwa i tego, że tego sprzętu będę mógł używać przez lata, a przekazując kolejnym pokoleniom lornetkę, lunetę, na pewno właśnie kolejni użytkownicy także będą mogli liczyć na traktowanie V I P, czyli ten produkt, nawet przekazując go kolejnemu użytkownikowi, nie traci właśnie tej dożywotniej gwarancji. Jeśli szukasz produktu, któremu możesz ufać, który jest sprawdzony i który jest na rynku już od wielu lat, na pewno warto wybrać właśnie optykę Vortexa. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!